Powiem ci tak, ten internet działa zajebiście, mam zero, zero, zero lagów na streamie, powiem ci tak.
Nice.
Ej, patrz, jaki debil, zbugował się. Patrz.
Ale wiesz, że one mogą to niszczyć.
No to coś mi się nie wydaje. Ej, co tam robisz?
Dobra, chodź dalej.
Dobra, e, wywalone w niego.
O kurde! Jaki Spider-Man!
Co to jest? Spider-Man? Spider-Man. Jaki Spider-Man? No, ty co, patrz, co on robi?
Ty, spadnie, spadnie, spadnie!
No, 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 ześlizguje się. O, dobra.
I nie, nie, nie.
Czarno-bieli.
Widzisz go gdzieś? Ty, tamten idzie, tamten idzie.
No przecież on tutaj jest.
Myślałem, że rozwalił coś.
Ty, on się, on chyba zlagował Matrixa, bo on lewituje.
Ty, zabij go.
Już nie, nie ma sprawy.
No. Wingardium Leviosa.
No, on lewituje. Pa, idę tu, czekaj, sprawdzę tutaj. Nie, to jest półka skalna taka.
Został.
Ty, zabił się.
Eee, czekaj. Tam dalej, chodź, tu jest lina.
What the fuck? Zabił się.
No bo ja do niego strzeliłem.
A, dobra.
Lina tu jest, chodź.
Lina. Mmm, farba. O, leki, leki przyda się.
No.
O, fuck, spadłem! Ja pierdolę, połowę H P.
Powiem tak, no tu się, tu się bardzo przyda. Będziemy mieli jeszcze jednego przynajmniej mutanta do walki.
Ale z ciebie lamus. Na linię zjeżdżasz?
Da. No to skacz teraz niby.
Dobra.
Ja cię nie podnoszę.
O kurwa, ale dziura. I tam jest woda?
Ty, nie widzę.
A, to dobrze, to jednak nie.
Zjeżdżaj szybciej. Co ja mam na sobie? No chyba nie miałem wcześniej tego stroju.
Ole garniak, o kurde.
Widzę. Um, czekaj, czekaj, czekaj. No teraz na dół. Cały czas musimy się na dół dostawać.
Na dół czy na prosto?
Na dół, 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 dół.
A tam była lina chyba.
No i tak byśmy zjechali. Czekaj, tutaj teraz tu.
Jeszcze w dół?
Nie, tutaj na bok.
I tutaj liną zaś.
E, fuck, nie ta strona.
<laughs>
Dobra, przeskoczę to.
Ok.
Nie no, nie, nie będę ryzykował.
Mogę cię podnieść zawsze, to nie problem.
No, ja spadnę na sam dół, to też?
No przecież ja już jestem na samym dole. To jest woda na dole, no mało.
Jest tam woda? Gdzie? Stań, stań koło tej wody.
Tu, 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 tu tak stoję, musisz lekko do przodu. Tutaj wlezę.
Na to takie... Jest...
Tu musisz.
O, dobra, dobra.
Nie wiem, czemu się akwalunka od razu.
sto osiemdziesiąt! Elegancko.
Ile żeś, ile żeś oberwał?
Zero.
Ziutek!
Akwalung się odpalił od razu, lol.
Drugi! Mikroby jeszcze przyszły. O kurna.
Wow, żeś go zabił od razu.
Mikroby przyszły.
Dzieciory!
Jestem ciekaw, czemu mi się od razu aktywował akwalung, jak do wody wlazłem.
Ja, te, ja też. Mi też się od razu aktywował. Czyli co, po łuk?
No, już niedaleko. Tylko potem będziemy musieli się tem, tą samą drogą wrócić.
No to trudno będzie wchodzić.
A czekaj, bo się tutaj kości robią.
Okej, to czekam za tym przejściem. What the fuck, patyk? Lol.
Nie wiem, pancerza sześć.
Jezu, to jest jeszcze głębsze.
No. Naprawdę nisko musimy zejść. A żeby do endgame'u to dopiero.
Dobra, go jądro ziemi.
No.
To fuck, co tam jest?
Dobra. A i mam niespodziankę dla następnego mutanta, co będziemy z nim walczyli. Taką nieprzyjemną dla niego. I tak powiem. Latarkę wezmę. Uważaj, bo tam Virginia jest dalej.
Jezu, myślałem, że spadłem już. Tutaj?
Yy, czekaj, czekaj. Nie pamiętam do końca. Tam nie, tam nie.
Coś tam, co, ogólnie co, coś tam mi jebło. A, okej.
Ogólnie to coś, coś my tu mamy.
O, przez dziurkę go.
Ale to nie ta jaskinia.
Gdzie jest? O kurwa, jebnął mnie.
Sorry. <laughs> Nie, to ja uderzyłem, ja strzelałem ci w łeb.
A, o ty. No, i tak go nie zbierzemy, to nie ma, nie ma po co. Bierzmy na live'a.
Nie przejdziemy tam?
Butla tu mamy, czekaj, możemy sobie akwalunga przeładować. Ty czaisz, że mi się zduplikowała ta yy, do akwalunga? Jakże się podniósł i ci się wyrzuciła.
Butla? Aha, to dziwne, nie wrzucałem żadnej tej.
No to dziwne, mi się zduplikowała.
Bo ja tylko... Nie, bo ja tylko wyposażyłem nową.
Mhm. To nie wiem. No, ale tu mamy zapis.
Czekaj, czekaj.
To ja widziałem.
Zapiszę sobie.
Ziutek drugi! Chodź tu.
O, podpaliłem się!
O kurwa, pomóż!
Strzelaj mu w mordę!
Czemu ja jeszcze dobrywam? Jeszcze oberwałem trochę. No halo! Nie chcę tego, kurwa.
No, podpalasz?
No czekaj, bo ja... To jest chujowe, że nie mogę sobie po prostu wy... tej zapalniczki wyekipować.
Hmm. O, ale mi laguje. Dobra, te kości to ja biorę, bo ja sobie pancerz muszę zrobić.
Dobra. Ja idę zajrzeć dalej, co jest. E, dobra, dalej mamy walkę z Virginią. I to mutant tych kanibali, więc... Polecałbym się dobrze wyposażyć w pancerz.
No niestety nie mam skóry. Znaczy tej, ni, nitek.
A chcesz, mogę ci dać trochę.
No to pojedynczo dajesz czy jakoś więcej?
Chyba więcej się wydaje. Bier. I co?
Dobra, dwadzieścia, no dobra.
No i git.
A, kurwa, kości. No, okej.
Dobra, ty się kanibalami zajmujesz, ja rozwalę Virginię.
Mhm.
Okej, wezmę sobie latarkę. Mamy tubylców.
Okej, czekaj, czekaj, czekaj.
A! Suń się! B, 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 B. Dobra. Gdzieś tu jeszcze jest Virginia.
Rzuć flarę, a nie, bo to jest woda.
No właśnie. Ona gdzieś się tu zawsze respie po prawej. Ta jest tu gdzieś.
Są bachory, ale... Jezu, kurwa, co wjebało.
Jest za tobą! Za tobą!
Aaaa!
Szybko do tego tunelu, ona tam nie wlezie!
Kurwa. Dobra, kurwa, w chuj widoczność. Nie wiem, czy to ten tunel, ale do... Nie, to nie ten tunel! Ale w chuj widoczność, naprawdę.
I tak nie wlezie tutaj.
No kurwa, strzał nie ma, debil, napierdalam z tego łuku. Kurwa, czy miałem strzelać?
Ty mogę więcej niż pięć flar załadować do tego.
Ja teraz ogarnąłem, że ten pistolet trzeba ładować.
Mm. Y, odsuń się, ja, ja rzucę, albo nie, bo nie zbierzemy wtedy Virginii. Musimy ją normalnie zabić. Padła? Padła.
Jeszcze ziutek przyszedł. Nie, ona uciekła tam dalej.
Ty jeszcze nie padła!
Dalej uciekła tam, no. Chyba padła już, padła, padła, padła.
Teraz chyba padła.
Ale krwawa rzeź, ja cię suna.
No tutaj jest porąbane to.
Palisz się w wodzie, lol.
No. Cholerstwa małe wypierdalać. O kurwa, jeszcze wstała!
O kurwa, ona jest węglona, ja pierdolę.
Co jest do cholery?
No nie wiem, ona drugi, drugi raz przeżyła.
Trzeci już! Ja pierdolę, jeszcze żyję!
Jezu, ile ona ma H P? O kurwa.
To jest ta jaskiniowa, one są mocniejsze, ale nie aż tak!
Ja tylko widzę, ja tylko widzę, jak ona biega. <laughs>
Co jest? Nie, to jest idealny, to jest nieśmiertelna Virginia, nie?
No i co ona biega po wodzie? No, no, bo kurde, bez kitu.
Gdzie ona jest?
Nie no, teraz musiała dednąć. Nie, tutaj jest, jest, da, tutaj.
Gdzie ona jest? Żyje jeszcze?
No tutaj jest.
Cholero!
Nie no, ona jest pojebana.
Jakie to jest żywotne, co jest?
O kurwa, ale hita dostałem. O kurwa, deda, dobra, ja leczonko, ja leczonko. Ej, kurwa, kurwa, nie wiem, pomocy.
Leci za tobą! Mam coś na nią! Tylko musi być na mnie.
Kurwa, ale mnie zraszowała.
Zdechła!
Dobra, to teraz ogarnij i skaszaj.
Tylko że ona jest pod tobą i nie wiem, czy cię mogę podnieść. Dasz radę się ruszyć?
Nie. Nie, nie żyję.
A tu jesteś pod nią, dobra. Wstawaj.
A, topiłem się, dobra.
Ja musiałem tą włócznią e, zapalającą moją ją ciepnąć. Ile flar zeszło?
Jest, chociaż jedna, no dużo, masakra.
Mi ostatnia flara została dosłownie.
Dobra, trzeba się ten wyleczyć.
Co jest? Ej, nie no, to zwykle nie jest takie przeżywalne.
Bez kitu.
Dobra, i tu musimy akwalunga użyć.
To czekaj, ja się tylko zregeneruję.
Ile ja pancerza straciłem?
Ale powiem ci, nie było najgorzej. Ona bardzo długo żyła, ale nie zadawała takich hitów, chyba że pod koniec mi trochę.
No chłopie, ona już dwa razy zdechła, więc...
<laughs> No właśnie.
Zacznijmy od tego.
Dobra, full. Lecimy.
No nie zapomnij akwalunga włożyć.
On się sam zakłada, jak wchodzisz do wody.
Co? Nie wiem, dziwne.
Skąd wiem? Bo skakałem.
<laughs> Mamy już tu łuk.
Okej, teraz góra, góra. Build this house of memory.
Powinny tu być też jeszcze jakieś flary. Ty ognisko podpaliłem tą flarą, by the way.
What? U, alkohol i leki, to się przyda.
Tu jest rzeczy. I tu mamy łuk. Też go masz pewnie.
Wow.
No i pięknie. Dobra, coś mogę zrobić alko? Nie.
A te strzały się też jakoś kraftuje, czy zdobywa?
Strzały, te lepsze to się zdobywa, a te gorsze kraftuje. A właśnie, mogę bombę przecież skraftować. Coś jeszcze ma ten zegarek.
Yy, z kości.
Alkohol.
Strzały z kości, czy tak? Nie. Strzały, czyli to i... Okej. I liście, dobra.
Co się usunąłem? A, pieniądze.
What? To nie były kości, lol?
Mam fulla bomb.
Okej.
Można save'a zrobić.
Strza... To są... A, piórka!
Odfilować się, napić.
No jak ja chciałem zrobić. Save'a robię.
Ok. Flary są. Pięknie.
Okej.
Elektronika.
I do tego łuku można domontować ten.
To jest jeszcze amunicja do pistoletu skałkowego tu gdzieś.
Mhm.
Lepiej przeszukać właśnie takie miejsca do końca, bo...
<gasps> To tak można zmienić strzały, lol.
Teraz ogarnąłeś?
No.
Są podpalające też. Dobra, wracamy, co?
I to wszystko?
Mhm. Wracamy tą samą drogą. I czemu ty tak zapieprzasz pod wodą?
Nie mam pojęcia.
Jaki speedrunner?
No to zawodowy nurek jestem.
No. Ewidentnie.
Ewidentnie.
To jeszcze dzisiaj pistolet albo kuszę ogarniamy.
Ty czemu ty teraz tak płyniesz?
Nie wiem.
A on sprint siadł.
<laughs>
Za puchą.
A, jakbyśmy tamtędy poszli, bo tu jest jeszcze obok jakieś przejście. A, czekaj, gdzie ono było? Tu było gdzieś jeszcze przejście jedno, nie? Takie, no tutaj. Jakbyśmy tędy przeszli, to byśmy do tamtego mutanta przeleźli.
No to możemy spróbować, jak już jesteśmy tutaj.
Mm, lepiej nie. Uwierz mi, lepiej nie. Bo z stanem naszego pancerza to lepiej nie ryzykować.
Tam było jakieś ognisko, co nie?
Ale po co ci ognisko?
Bo jedzonko sobie zrobię.
Czy nie, nie mogę zapalić tego? Mi cały czas tą latarkę wyciąga.
Nie wiem, ja tam normalnie.
Wait, what the fuck? I w ogóle nie mogę na, na żadną broń nałożyć szmaty. Co jest?
To może się coś zbagowało.
No ewidentnie się zbagowało, ale... Zaraz... Yy, tak, hipotermia mnie łapnie.
Ja udałem żarło.
Tak, ja chyba też mam coś do żarcia. Chcesz głowę?
Nie no, to się robi już. Sporo tego będzie.
Masz głowę.
O, taką głowę.
Nie pomyślałem.
<laughs>
<laughs> Jak to z tym baterii?